Siemano widzowie, witam was w odcinku, w którym gramy na miliardowicach. Przynajmniej po raz pierwszy z wami. O kurde, to już zaczął padać. I w ogóle Miliardowice to wioska, którą wybudowałem razem z Natką. I niedawno dołączył nowy członek. Zgadnijcie, jak się nazywa, macie na to dziesięć sekund. Nie no, nie. Nowy członek to jest Kiełbaska sześć dziewięć sześć dziewięć. A więc yy, możemy tutaj już... Muszę, yy, oprowadzam was ogólnie teraz. Będę wam, was oprowadzał. Tu jest mój domek. Tutaj mamy kapcioszki po domku. Tutaj jest moja pandanela. To jest pierwszy golem na serwie Kajtuś. Mm, tutaj mam mój ender chest. Tutaj jest ten. Tutaj są skrzynki i ogólnie. I tutaj mamy grillka. Niestety teraz go nie robię, bo oczywiście pada. Yy, I potem was będę oprowadzał dalej. A tutaj jest druga część mojego domu. W sumie to był kiedyś stary dom Natki, ale teraz to już, już mój dom. Dobra. I tutaj jest... Yy, tutaj jest komputer i myszka i tutaj łóżko. Ja za to zapłaciłem ogólnie dwa diamenty prezydentce. Prezydentka to jest Natka, a ja jestem tak jakby adminem tego serwera. Dobra. Mm. Wow, spadłem. Dobra, tutaj mamy moje jacuzzi. Pierwsze w sumie. Tutaj są bu- tutaj jest Buda. Psa jeszcze nie, bra nie brałem to mojego pieska. Yy, tutaj mamy... <clears throat> O, tu jest moje drugie jacuzzi. Tutaj jest taka mini choinka. Tutaj krzaczki, tutaj ścieżka, jak widać. Dobra, a tam jest farma. Potem was tam oprowadzę. I tutaj mamy... What? Nie wiem, co się stało. Dobra. Tutaj mam windę. Lecimy windą do góry. Yy, no i ma, jesteśmy już u góry i... Yy, <clears throat> no i tutaj nam... Jesteśmy tutaj u góry. Mamy tutaj takie coś. No i jeszcze... O kurde, dobra, spadłem. No i... No i to tyle w sumie z tego wieżowca. Potem wam pokażę tamten kolorowy. A lecimy. Pyk. Dobra. Wow, sorry. Walała u mnie myszka. Tutaj jest piekarnia Natki. Tutaj chlebek. Oczywiście ja go nie kradnę. Nikt go w sumie nie kradnie. Tutaj jest ogromniasta choinka. Na święta będziemy ją ubierać. Yy, o, tutaj jest... Tutaj jest dom kiełbasy. Yy, tutaj jest beacon pierwszy, bo tam chyba... O, tam jest drugi beacon. Yy. Tutaj mamy klub. To jest klub. Yy.
Dobra. Otwarte drzwi, czemu? No i tutaj jest barman, w ogóle, słonka. Yy. Dobra, a więc teraz pyk i pyk, dobra. Yy, a więc dalej. Dalej tutaj jest urząd miasta. Można tutaj wieszać swoje rzeczy. Yy, poczekalnia, tutaj było więcej wagoników, ale coś się zepsuło. No i tutaj jest książka z piórem. Tutaj o, znowu wagonik znikł, nie wiem, co się dzieje. No i tutaj drugie. I no i tyle w sumie z tego budynku. Yy, tutaj mamy oczywiście kwiatuszek. Roślinka. Dobra. Yy, tutaj mamy... Ogólnie potem wam powiem, do czego prowadzi ten most. Dom do wynajęcia, yy, płać co miesiąc dwa M M M M. Po prostu pięć diaksów do na taki dom, pozdrawiam. No i tutaj jest łóżko, tutaj telewizor, tutaj jest stolik, tutaj, tutaj jest wyjście na ocean, sorry za to, ale nie wiem po, po co matka tak zrobiła. Tutaj mamy beczkę, tutaj ciasto, tutaj yy, jak to się nazywało? Yy, nie pamiętam, jak to się nazywało. Wędzarka, o. Dobra, to jest lew. Tutaj piecyk. I tutaj kolejna beczka. Dobra. O, tutaj jeszcze jest y, kiedyś zegar. Dobra. Tutaj mamy obok od razu, o, tutaj sadzonki. I tutaj mamy od razu obok lodowisko. Od razu. Ja tutaj mam pomysł jeszcze, co dodać. Pewnie może możecie się tutaj dowiedzieć. Eee, no i tutaj jest tego boiska. Jeju, boiska. Właśnie mam w planach robić właśnie boisko. Stadion ogólnie cały. Dobra. O kurde, trzeba iść tam na tył, bo nie wiem, co jest. Dobra, teraz na początku tutaj jeszcze zobaczymy to, bo tutaj jest restauracja. Kurde, otwarte.